W dzisiejszym słowie Jezus mówi do nas: nie bójcie się ich. Podkreśla to aż trzykrotnie. Jeżeli Jezus podkreśla coś trzykrotnie w Ewangelii, znaczy to, że musi to być bardzo ważne. Otwórzmy się na to słowo.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie bójcie się ludzi, nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co usłyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie.
Żeby zrozumieć cały sens dzisiejszej Ewangelii, musimy powrócić do dziesiątego rozdziału, werset dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, gdzie Jezus mówi: Uczeń nie przewyższa nauczyciela ani sługa swego Pana. Wystarczy, że uczeń stanie się jak jego nauczyciel, a sługa jak jego Pan. Te słowa wprowadzają nas w centrum dziesiątego rozdziału mowy misyjnej Jezusa. Jezus posyła swoich uczniów, wybiera ich, ale też przygotowuje na to, co ich będzie czekać. Mówi, że mistrz i uczniowie będą jedno, że uczniowie muszą iść tą samą drogą, co Jezus. Dlatego Jezus podaje dwie antytezy, światłość i ciemność. Żeby zrozumieć te dwie antytezy, musimy wrócić do sytuacji uczniów. Do uczniów, którzy są przed zmartwychwstaniem i do uczniów, którzy są już po zmartwychwstaniu. Uczniowie przed zmartwychwstaniem są zalęknieni, nie wiedzą, co robić, jak głosić. Są atakowani ze strony synagogi, ze strony uczonych, uczonych i faryzeuszów.
A po zmartwychwstaniu nabierają sił. Nie skoncentrują się na swoich siłach, ale koncentrują się na tym, co Jezus im polecił. Otrzymują Ducha Świętego, który idzie, który daje im siłę do tego, aby głosić. Kolejnym aspektem dzisiejszej Ewangelii jest lęk, który towarzyszy uczniom. Może on być prawdziwy i fałszywy. Lęk prawdziwy jest ten, który prowadzi uczniów do tego, aby zrozumieli, że faktycznie są słabi, że bez pomocy Jezusa, bez Jego łaski nic nie potrafią zdziałać. Fałszywy, gdy skupiają się tylko na sobie, na własnych siłach. Ale Jezus przychodzi im z pomocą i mówi, żeby się nie lękali, żeby nie bali się ludzi, tych, którzy zabijają ciało. Jezus mówi uczniom w dalszej części Ewangelii, dokładnie w wersecie trzydziestym pierwszym. Nie bójcie się więc, wy jesteście warci więcej niż wiele wróbli. Oraz w kolejnym fragmencie mówi, że wszystkie włosy na waszej głowie są policzone. Co to oznacza dla nas? Oznacza to, że Pan jest nad nami, że Jego opatrzność nad wszystkim czuwa. On ma moc nas zbawić. A te wszystkie rzeczy, które towarzyszą uczniom, czyli prześladowania, wszystkie zniewagi dla Ewangelii, uczniowie martwią się, jak to będzie, czy to będzie wyjaśnione na ziemi, czy może na sądzie. Jezus w Ewangelii Mateusza mówi konkretnie, wszystkie te rzeczy, wszystkie zastrzeżenia, cały fałsz wyjdą na sądzie, gdzie Pan objawi się w całej prawdzie. Objawi się jako ten, który jest prawdą, życiem i drogą. Czy jesteś mu w stanie zaufać? Zaufać Jezusowi, który jest miłością?